Witam serdecznie w mojej hydroponicznej dżungli. Dzisiaj temat olejku neem, więc od razu zacznijmy. Gdzie taki olejek kupić? W Rossmannach jest on dostępny, w aptekach może być on dostępny, w sklepach zielarskich, w sklepach z produktami bio, w sklepach z półproduktami, w sklepach z olejkami naturalnymi. No, miejsc stacjonarnych jest całkiem sporo, no ale również jest on dostępny w internecie. I tak naprawdę nie ma to większego znaczenia, jaką firmę wybierzecie i gramaturę, bo jakby to też jest zależne od Was, czy chcecie 30 ml, 50, 100, może 200. To nie ma żadnego znaczenia. Tak naprawdę najistotniejsze jest to, żebyście zwrócili uwagę na to, żeby to był olejek nierafinowany, czyli po prostu tłoczony na zimno. I olejek tłoczony na zimno po prostu zachowuje w sobie wszystkie te dobroci, które powinien w sobie zachować, więc tak naprawdę jedynie na co warto zwrócić uwagę, to na to, żeby ten olejek był po prostu nierafinowany. Olejek neem pomaga nam w walce ze szkodnikami. Jest on absorbowany przez roślinę, przez liście, przez łodygi i dostaje się po prostu, że tak powiem, do krwiobiegu rośliny, przez co jakby rozchodzi się po niej całej i jakby na dłużej pozwala nam chronić ją od szkodników. Generalnie działa on na nie odstraszająco bądź dusząco. Internety nawet twierdzą, że zaburza ich gospodarkę hormonalną, zmuszając ich po prostu do przestania zjadania naszej rośliny, do niewykluwania się do dalszych form swoich rozwojowych, no czyli po prostu mówiąc krótko do umarcia, bo kiedy robaczek będzie głodny, no to wiadomo, umrze. Olejek neem jest organiczny, biodegradowalny, więc jest bezpieczny dla zwierząt, jest bezpieczny dla roślin, więc spokojnie możecie go używać i jakby ewentualny kontakt, nie wiem, pieska z rośliną, nic, że tak powiem, pieskowi krzywdy nie wyrządzi, tudzież z waszym dzieciątkiem. Lista szkodników, na jakie on działa, jest tak długa, że nie będę tego wymieniać, no ale zapewne o tym wiecie. Wciornastki, przędziorki, tarczniki, miseczniki, wełnowce, no wszystko to, co może nam się do rośliny przypałętać, olejek neem pomoże nam w walce z tym szkodnikiem w sposób po prostu naturalny, niechemiczny. Internety twierdzą, że może on nam pomóc w chorobach grzybowych. Znaczy, na pewno faktem jest to, że działa on grzybobójczo, więc jakby może nam pomóc również w walce z chorobami grzybowymi, na przykład takimi jak szara pleśń, prawda? Więc kolejnym plusem dla tego olejku jest to, że nie tylko szkodniki, ale również grzyby. Dla mnie ogromnym plusem olejku neem jest to, że liście po umyciu roztworem z olejku neem tak się strasznie błyszczą. One są po prostu... To jest najczystsza klasa czystości, jaką uzyskacie. A próbowałam wielu metod na mycie liści i piwo rozwodnione z wodą, i mleko z wodą, i kilka kropli cytryny z wodą i nic nie przynosi takich efektów błysku na liściu, jak właśnie umycie olejkiem neem.
No dobrze, więc teraz może przejdźmy do tego, jak taki olejek rozrobić. Jak widzicie, ja tutaj mam swój stary rozrobiony. Wygląda to mało ładnie, taki płyn mleczny, ale to nic nie szkodzi, stary mam, zrobimy też nowy, żeby pokazać Wam, jak to się robi. Instrukcja jest bardzo prosta. 5 ml olejku na 1 litr letniej wody i to chodzi o to, żeby to była taka, wiecie, nie zimna woda, ale też nie gorąca, taka po prostu przyjemnie ciepła. O, przyjemnie ciepła woda, 1 litr przyjemnie ciepłej wody, 5 ml olejku i kropla płynu do naczyń, tudzież mydła do rąk. Generalnie internety zalecają, żeby używać jak najbardziej naturalnego płynu do mycia naczyń, bądź jak najbardziej naturalnego mydła, no ale nie oszukujmy się, większość z nas w domu ma po prostu zwykłego Ludwika, czy zwykłe Fairy i zwykły płyn do mycia rąk, jakiś tam w piance czy cokolwiek, więc jakby, no, ja myślę, że nie trzeba aż tak szaleć. Ja używam zwykłego mydła, jakiegoś tam randomowego uzupełnienia z Rossmanna i też jest spoko. Ok, poza kamerą uzupełniłam sobie butelkę. Jest tutaj pół litra wody, dlatego że ja nie potrzebuję roztworu litrowego. Z całą pewnością wystarczy mi pół litra, zresztą jak widzicie jeszcze mam stary roztwór, więc jakby robienie większej ilości zupełnie po prostu dla mnie mija się z celem, mimo że roślin mam dużo, no ale jakby nie zużywam go aż tak tyle, żeby musieć robić cały litr. Tak więc jest tutaj pół litra wody i dosłownie kropelka płynu do mycia rąk. Płynu po prostu mydła. Jak widzicie, tutaj się nawet robi lekka pianka, no to jest naturalne. Do czego jest to mydło? Albo ten płyn do mycia naczyń? Tak naprawdę spełnia on tutaj po prostu rolę emulgatora, czyli czegoś, co połączy nam wodę z olejem, tak? No bo jak wiadomo, olej zawsze wypłynie ponad wodę, więc potrzebne jest nam coś, co to połączy. Ciepła, taka wiecie, przyjemnie ciepła woda, nie gorąca, tylko taka po prostu przyjemnie ciepła woda, pomoże nam jakby to wszystko rozpuścić i ze sobą razem połączyć. Jak to już się połączy, to nawet jeżeli będzie zimne, no to będzie takie, więc jest wszystko w porządku. Dobrze, więc skoro instrukcja mówi o tym, że na litr musimy użyć 5 ml, no to ja na pół litra użyję 2,5 ml olejku. Ok, tak wygląda moja buteleczka. Ona jest taką fajną pompką, ale ja z tego nie korzystam. Ja korzystam po prostu ze strzykawki, bo tak jest mi wygodniej i prościej. Więc tak jak widzicie, po prostu wkładam strzykawkę do środka. Oczywiście ostrość mi nie łapie, a teraz łapie. I nabieram sobie 2 ml. O, 2 ml. I do butli. I jeszcze pół.
I do butli. Muszę to zakręcić, bo zapach olejku neem no dla mnie nie jest niczym takim super przyjemnym. Są osoby, które lubią, ja nie przepadam. No i jak widzicie, olejek osadził nam się na górze, prawda, pływa w postaci kropelek, więc trzeba to rozmieszać. Dlatego ja to robię w butelce, żeby sobie życie ułatwić, bo teraz to po prostu zakręcę i będziemy mieszać. Mam nadzieję, że YouTube <laughs> nie zbanuje mi tego filmiku <laughs> za takie ruchy. No i już. I gotowe. Jak widzicie, pianka się zrobiła, no to jest naturalne, ta pianka po prostu opadnie. To jest no, efekt mieszania, szejkowania ciepłej wody z mydłem, prawda? Tutaj ja dałam dosłownie kropelkę, to nie dałam tego dużo. Tak więc jak widzicie, wygląda to tak. I tyle. Czym się różni od tego? No w zasadzie troszeczkę może kolorem, bo bardzo możliwe, że tutaj dałam po prostu ciutkę więcej olejku, no ale to w zasadzie nie ma większego znaczenia. Przytaszczyłam swojego filodendrona chyba hastatum. To jest jego najwyższy listek szczytowy. To jest chyba hastatum. Kto wie, może mi napisać. W każdym razie, jak widzicie, jego listki tak czy siak są lekko błyszczące, z racji tego, że jakby no ja wszystkie rośliny myję tym olejkiem, więc ten błysk tak czy siak zostaje, no ale jak widzicie, listek jest brudny i tak czy siak jest po prostu lekko przyszarzały, więc postaram się teraz umyć ten listek, żeby pokazać Wam różnicę. No i żeby nie było, miseczkę mam. Do miseczki za chwilę wleję roztwór, ten, który sami zrobiliśmy. Widzę, że jeszcze go muszę trochę poszejkować, bo oddziela mi się jeszcze olejek, więc za chwilę go jeszcze trochę doszejkuję. To, czego ja używam zazwyczaj do mycia swoich roślin, to jest taki gazik. Ja po prostu lubię te gaziki. Ja, że mam tego całe opakowanie chyba 100 czy 200 takich gazików, to tak naprawdę zużywam sobie je do roślin. One są miłe, takie przyjemne. To jest takie mięciutkie, bardzo fajne. No po dłuższym czasie po prostu to wygląda jak taka zużyta szmatka, więc wyrzucam. Ale generalnie z tego korzystam. Dowolność, dowolność, dowolność. Dobra, żeby wszystko było widać, leję ten, który zrobiliśmy sami, żeby nie było, że ja się go boję użyć. Tak więc wleję sobie trochę, dużo mi nie będzie potrzeba, bo mam zamiar po prostu umyć jeden listek. Ach, i może przy okazji powiem Wam, że warto przy większej ilości roślin założyć sobie rękawiczki, bo jeżeli macie delikatną skórę tak jak ja, no to może się okazać, że będziecie tym olejkiem śmierdzieć nawet i 2 dni. <laughs> Ja tutaj akurat mam do umycia tylko jedną roślinkę, więc nie będę już się bawić w rękawiczki. No ale już zauważyłam po sobie, że jeżeli myję dużo roślin i dużo przebywam w tym olejku, no to troszeczkę śmierdzę. Dobra. Będzie widać ten listek? Jak to przekręcić?
Dobra, pobawiłam się trochę z kamerą. Jest ustawiona na ten listek, który będziemy myć, więc go sobie przemyjmy. I wygląda on w tym momencie tak, że jest czysty. Ja poczekam chwilę i przyjdę do Was, kiedy on po prostu wyschnie i będzie widać ten błysk. No dobrze, listek już prawie wysechł, więc jak widzicie wygląda on tak, błyszczy się bardzo ładnie. Ciężko jest mi to pokazać, bo wybrałam sobie trochę słabą roślinkę do tego, ale tylko ta jedyna wydała mi się taka najbardziej ukurzona, żeby widać było jakąkolwiek różnicę. Tak więc jak widzicie, no ten listek błyszczy się bardzo. No te poprzednie też się błyszczą, no bo ja wszystkie rośliny myję tym olejkiem, no ale ten jest zakurzony, taki brudny. Widać, że jest trochę taki przyszarzały, natomiast ten błyszczy się fajnie. No dobrze, więc podsumowując, olejek neem pomaga nam w walce ze szkodnikami, pomaga nam w walce z grzybami. Przy okazji umycie liści olejkiem neem sprawia to, że one się naprawdę ładnie błyszczą, dłużej nawet zostają czyste, bo jakby po prostu przez to, że używamy olejku, to ten brud tak się strasznie na nich nie osadza, więc to jest kolejny plus. Jako minus mogę dać zapach, ale to jest jakby mój minus. To jest moje subiektywne podejście do zapachu tego olejku i no mógłby być ładniejszy, ale <laughs> no ale cóż zrobić. W każdym razie działa on na tyle fantastycznie, że jakby ten zapach rekompensują mi po prostu zalety tego olejku. Mam nadzieję, że filmik był przydatny i że miło spędziliście ze mną te kilka minut. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia następnym razem. Pa!